Żeby zostać doradcą finansowym, to jest taki potoczny tytuł, tak naprawdę nie ma u nas osoby, która ma na przykład licencję doradcy finansowego w kraju. Żeby, żeby zostać takim doradcą, wystarczy przejść trzydniowe szkolenie, które może być szkoleniem wyjazdowym, przeplatanym jeszcze z imprezą. No i czwartego dnia, powiedzmy, no może szóstego, można iść do klienta i udzielać mu porad finansowych. Z tego też powodu jest duża grupa ludzi, którzy udzielają porady w oparciu o słabą wiedzę albo praktycznie brak wiedzy. Drugi powód jest taki, że w tej branży istnieje bardzo duża rotacja. Można przyjąć, że w ciągu roku z dziesięciu doradców finansowych czy też pośredników finansowo-ubezpieczeniowych po roku pracy z dziesięciu zostaje jeden, może, może dwóch. Także
Czy wobec tego jest sens, aby w ogóle udawać się do doradcy finansowego?
oczywiście są takie sytuacje, gdzie to jest bardzo przydatne, dlatego że powiedzieliśmy o tej, powiedzmy, ciemnej stronie, gorszej stronie medalu. Są też doskonali doradcy finansowi i bardzo wysoko wykwalifikowani, wykwalifikowani pośrednicy ubezpieczeniowi. To są osoby, które niekoniecznie muszą długie lata pracować, w możliwie krótkim czasie mogą przyswoić tą wiedzę. Raz, no to jest istotne, żeby sprawdzić, czy osoba, która nam doradza, czy ona faktycznie ma kwalifikacje, czy ukończyła właściwy kurs, czy, czy długo już pracuje w zawodzie, czy ma sporo klientów. No a druga kwestia to jest zaufanie, które jest szczególnie ważne w finansach. Z mojego doświadczenia wynika, że część pośredników doradza w oparciu o korzyść klienta, a jest taka grupa, która doradza w oparciu o swoją korzyść. Po prostu sprzedaje to, z czego ma większą prowizję, no i to niestety rzutuje na, na obraz wszystkich.
W jaki sposób możemy ocenić, czy ktoś jest właśnie takim doradcą, który potrafiłby dbać o nasze interesy, a niekoniecznie tylko o własne?
Dla mnie dobrą metodą, żeby zweryfikować kogoś, kto takie porady ma świadczyć, i nie tylko takie, w zasadzie każdą osobę, która ma świadczyć dla mnie usługę, jest sprawdzenie, czy ta osoba jest się w stanie wykazać jakimiś referencjami, co przez to rozumiem, czy doradzała lub sprzedawała produkty komuś, kogo znam, albo na kogo może się, albo na kogo może się powołać, a jeżeli tych osób nie znam, czy ma klientów, którzy z sukcesem korzystają z tego typu rozwiązań, ale tak na, na konkretnych przykładach. Zadałbym sobie taki trud, żeby to sprawdzić. Natomiast generalnie uważam, że jeżeli ktoś poświęci choć trochę energii na swoją własną edukację finansową, to sam sobie doradzi znacznie lepiej niż każdy inny doradca mógłby mu doradzić.
Czyli rozumiem, że jeżeli przychodzimy do doradcy finansowego, który doradza nam jakieś takie portfele inwestycyjne z katalogu, znaczy, że możemy mieć wątpliwości, czy to jest to osoba wykwalifikowana.
Ten, ten, ten portfel Niekoniecznie musi być złym rozwiązaniem, natomiast z mojej praktyki wynika, że znacznie lepsze stopy zwrotu i znacznie lepsze zyski można mieć z inwestycji, które niekoniecznie są oparte o takie o portfele modelowe. Często po prostu swój pomysł na biznes albo inwestycja sensowna w nieruchomość może dość dużo lepiej zarobić, no a doradca finansowy czy pośrednik po prostu nam tego nie doradzi, bo on nie ma takiego produktu w ofercie. On ma w ofercie to, co sprzedaje bank lub firma ubezpieczeniowa. To nie są złe produkty, sam z takich też częściowo korzystam, ale mając do wyboru jedne i drugie, mogę na przestrzeni lat powiedzieć, że znacznie więcej zarobiłem na własnych inwestycjach niż na powierzaniu komuś pieniędzy.